Cześć miłości moja najdroższa, nazywam się Laura Górka i zapraszam Cię na kolejny odcinek filmu z serii Mentalne Bogactwo i w tym odcinku dowiesz się, dlaczego masz taki mętlik w swoim życiu, mimo tego, że starasz się jak możesz, mimo tego, że manifestujesz życie swoich marzeń, mimo tego, że robisz wszystko, by Twoje myśli tworzyły Twoją rzeczywistość jak najlepiej tylko się da. Dlaczego tak się dzieje, że mimo tego wszystkiego widzisz w swoim życiu od groma sprzeczności? Dlaczego pojawiają się sytuacje, w których nie chcesz brać udziału? Dlaczego nie jesteś w stanie tworzyć tego, nad czym cały czas skupiasz swoją uwagę? Co się dzieje? O co w tym wszystkim chodzi? Opowiem Ci właśnie w tym odcinku. Także zapraszam Cię serdecznie i zapraszam Cię również do zasubskrybowania tego kanału, jeśli chcesz być na bieżąco. Przede wszystkim, jeśli chcesz zacząć myśleć jak człowiek bogaty mentalnie, jeśli chcesz prowadzić życie jak człowiek bogaty mentalnie. Co to oznacza? Oznacza to, że jesteś szczęśliwy, pełen szczęścia, spokoju i radości, niezależnie od tego, co dzieje się w Twoim życiu, bo wiesz, że to Ty jesteś kreatorem swojego życia. Odpowiadam Ci już na to y, pytanie, które przez bardzo długi czas zadawałam sobie, kiedy byłam na początku swojego rozwoju i też właściwie jeszcze do niedawna przerabiałam ten temat. Dlaczego panuje dysharmonia w Twoim życiu? Dzieje się tak dlatego, że wysyłasz sprzeczne sygnały. Tak jest bardzo często w momencie, kiedy zaczynamy pracować nad sobą i ym, przestajemy się skupiać na tym, by obserwować to, co się dzieje w naszym życiu. Czujemy się już troszeczkę swobodniej z tym swoim rozwojem, czujemy, że mm, no już nie, potrzeby, nie potrzebujemy aż tak się skupiać na tym, co się dzieje, no bo wiemy, że wszystko nas prowadzi, flow nas prowadzi, wszystko jest okej, ale zapominamy o tym, że nadal jesteśmy częścią Matrixa, że nadal <laughs> jesteśmy częścią tego świata, w którym cały czas coś nas rozprasza i odciąga naszą uwagę od nas samych. I u mnie tak się właśnie stało, bo mm, kiedy zaczęłam się rozwijać, to na samym początku mnóstwo medytowałam, naprawdę, cały czas. Koncentrowałam się tylko na tym, żeby um, mój umysł był w pełni przejrzysty, czysty, bym mogła obserwować to, co się dzieje w moim życiu. I kiedyś już poczułam swobodniej, <laughs> to stwierdziłam, że no przecież mogę sobie na razie pozwolić na to, żeby koncentrować się na tej medytacji która jest tak naprawdę w każdej czynności. Tylko najważniejsze jest to, by skupiać się na niej bardzo mocno, na, na tym momencie tu i teraz. Zmywanie naczyń może być medytacją, robienie czegokolwiek może być medytacją, ale tylko wtedy, kiedy faktycznie już jesteś w stanie y, mieć pełną uważność na swoje myśli. I kiedy to się dzieje? Kiedy wytrenujesz to, a trenujesz to najpierw właśnie za pośrednictwem medytacji. I pytanie, kiedy, skąd ja mam wiedzieć, czy, czy to jest już ten moment? Nie zastanawiaj się nad tym. Przyjdzie ten czas, gdzie odejdzie od Ciebie ta medytacja, tylko że w moim przypadku było tak, że ta medytacja ode mnie odeszła, ale znowu w moim świecie zadziały się takie rzeczy, że mnie wciągnęły do siebie. Czyli jakby poddałam się znowu e, swojemu umysłowi, który tak naprawdę generuje myśli nie pochodzące z wewnątrz mnie, tylko pochodzące z programów, które e, w moim umyśle się zapisały. I teraz, kiedy ja dałam się w to wciągnąć znowu, to przestałam zauważać moment, w którym nie jestem w stanie obserwować swoich myśli. I y, ten moment był naprawdę bardzo subtelny. Kiedy, dopiero kiedy zaczęłam widzieć, co się dzieje w moim życiu, wróciłam do siebie, przestałam już jakby gonić za tym, co ja chcę wykreować, bo to, bo to głównie chodziło o to, że ja stwierdziłam, że ja zaczynam teraz kreować życie swoich marzeń, bo ja jak ym, zaczynałam swoją przygodę, ja byłam całkowicie sfokusowana na tym, żeby usunąć wszelkie programy z, z mojego umysłu. Większość się jak najbardziej udała, ale to wynikało z tego, że ja byłam totalnie skoncentrowana na tym, by te programy zauważać, więc ja nie manifestowałam życia w, w bogactwie, pieniędzy, domu i tak dalej. Ja na początku swojej drogi, właśnie bardzo często mnie pytacie, jak to się stało, że tak szybko, ym, że tak szybko się przebudziłam, że tak szybko znalazłam się w tym miejscu, w którym jestem teraz, bo ja totalnie byłam sfokusowana na tym, żeby obserwować siebie, zauważyć siebie, pokochać siebie. Wszystko zaczyna się od miłości. Ja dlatego tak bardzo wałkuję ten, ten temat pokochania siebie. Dla mnie nie ma nic ważniejszego. Nie ma takiej możliwości, by móc mm, iść przez życie z taką siłą, z jaką ja teraz idę, bez miłości własnej. Nie ma takiej opcji. Jak masz iść przez życie z uśmiechem i z siłą, jeśli ktoś, z kim spędzasz resztę życia, nie jest nawet przez ciebie kochany? To, to jest tak samo, jakbyś tkwiła w związku z mężczyzną, na przykład, którego nie kochasz.
To jest to samo. Życie ze sobą, jeśli się siebie nie kocha. Więc jeśli chcesz mieć pełne wsparcie w życiu, jeśli chcesz mieć pełną miłość w życiu, jeśli chcesz mieć szczęście z byle powodu, jeśli chcesz czuć się dobrze ze sobą, jeśli chcesz potrafić spędzać ze sobą czas, to kluczowe jest pokochać siebie. Nie ma innej drogi. Jeśli chcesz mieć siłę w życiu, nie ma innej drogi. Zwróć uwagę, że jakkolwiek chcesz, cokolwiek chcesz w swoim życiu zrobić, to wsparcie jest bardzo potrzebne. Zwróć uwagę, że łatwiej jest żyć z człowiekiem, który ci mówi: jesteś wspaniała, jesteś cudowna, zobacz, jak szybko wzrastasz wtedy. I to nie jest powiedziane, że ty musisz znaleźć takiego człowieka, bo to <laughs> ty go masz przed sobą w lusterku, jak się patrzysz w lusterko. Tylko musisz zrozumieć, że to jesteś ty. Kiedy to już przyjmiesz i zrozumiesz, to twoja droga będzie znacznie łatwiejsza. I teraz byłam całkowicie sfokusowana na tym, żeby pokochać siebie, żeby się w tym kierunku rozwinąć. I w pewnym momencie, to było po śmierci mojego taty, ja poczułam, ja po prostu chyba przestałam medytować. Yy, właściwie to wydaje mi się, że to było też ze strachu troszeczkę, że ja byłam przerażona tym wszystkim, co się wydarzyło. Ja, ja już nie chciałam się jakby logować, że tak powiem, <laughs> w, w niebo, poza Matrix. I ym, chciałam po prostu w jakiś sposób chyba przeżyć ten, ten ból, tą żałobę tutaj na ziemi, jako człowiek. Y, mówię o tym, jakbym była jakimś awatarem. <laughs> Jestem. I teraz tak. W momencie, kiedy zatraciłam to wszystko, nagle zaczęłam patrzeć na swoje życie, bo dla mnie było okej. Okej, nie medytuję, przecież, przecież już umiem, przecież zauważam swoje myśli, przecież wiem, jak to działa, wiem, wiem, o co w tym wszystkim chodzi. I faktycznie przestałam, zaprzestałam tej medytacji na, na bardzo długi czas, na kilka tygodni na pewno. I nagle zobaczyłam, co się dzieje w moim życiu. I kiedy zobaczyłam, co się dzieje w moim życiu i że to się wysypuje, tamto się wysypuje, no kurczę, no jak, no przecież myślę dobrze, przecież no, <laughs> kontroluję w miarę swoje zachowania. To, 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 co robię na co dzień, jest spójne ze mną. Nie robię czegoś wbrew sobie. Wszystko to, co się dzieje w moim życiu, jest jak najbardziej z... połączone ze mną. Więc co się dzieje? Przecież jestem szczęśliwa, wszystko jest okej, uśmiecham się, cieszę się, codziennie wysyłam cudowny sygnał.
Aż nagle zaczęłam, i to, i to właśnie też ma związek z programem, znaczy z programem, właściwie z tą, yy, z tą paczką marzeń, którą stworzyłam, w której jest yy, audio, yy, e-book oraz medytacja. I to też stworzyłam dlatego, że właśnie jakby rozgryzłam to między innymi. To był jakby taki produkt tej całej mojej ciężkiej pracy, którą zauważyłam w swoim życiu i takiego też niezrozumienia, o co chodzi z tą manifestacją, dlaczego ja nie potrafię tego manifestować, o co w tym wszystkim chodzi, dlaczego wszyscy manifestują, tylko nie ja, dlaczego oni wszyscy wszystko przyciągają, tylko kurczę, u mnie się coś dzieje w życiu, mimo że się rozwijam, mimo że prowadzę konto, że wiem przecież jak to działa, znam prawa wszechświata, to, tamto, wszystko. I nagle zaczęłam zauważać, stwierdziłam, że okej, zacznę zauważać swoje myśli, nie? Zacznę faktycznie się temu przyglądać wszystkiemu. I nagle zrozumiałam, że programy, które były w moim umyśle, które się wysypywały po to, żebym ja, jak, jak do tej pory zauważałam te programy, no bo przecież byłam tak mocno w sobie dzięki tym medytacjom, dzięki temu, że więcej czasu poświęcałam sobie niż scrollowaniu telefonu i tak dalej, tylko po prostu byłam totalnie w sobie, to dla mnie program za programem naprawdę nie musisz robić sobie hipnoz, nie musisz sobie robić e, mm, rytuałów, jakichś tam dziwnych rzeczy. Naprawdę wystarczy być total w sobie, totalnie w sobie, żeby zauważać rzeczy, które Ci totalnie nie służą, które są programami, które one się wysypują, żeby Ci coś, żeby Ci to pokazać. Ale jeśli Ty ich nie widzisz, to one się manifestują w Twoim życiu, żebyś to wreszcie dostrzegła. I ja zaczęłam zauważać, co się dzieje w moim życiu. Ile tu się dzieje w ogóle bałaganu, o co w tym wszystkim chodzi. I nagle zrozumiałam, że muszę się przyjrzeć swoim myślom. I wyobraźcie sobie, że te programy, które mi się wysypywały, które miałam w sobie na przykład, które mnie blokowały od zawsze, ja, to one mi się wysypywały, a ja je brałam jako swoje i ja się wkręcałam dalej w tą myśl. I miałam sytuację z autem, gdzie zepsuło mi się auto. I ja mimo tego, że głowę miałam skierowaną na manifestację życia swoich marzeń, tym samym auta swoich marzeń, gdzie skoncentrowałam się na tym, że mm, no przecież jakby mam bogaty mental i, i ja myślę jak bogata i, i, i to wszystko jest takie właśnie mm, sprzyjające mi, to ja mając na przykład, wstając, dajmy na to z wizualizacji, w której widzę siebie jadącą cudownym autem, moim wymarzonym, gdzieś tam w cudownym miejscu, nagle konfrontuję się z mechanikiem, który de facto jest częścią mojej, mojej lekcji, I który tak naprawdę pokazuje mi znowu zepsute auto, który je naprawia, a później znowu ono jest zepsute. I frustracja, i frustracja. I ja miałam tylko... Ja zaczęłam to zauważać, ja zaczęłam teraz myśleć, kurczę, co się ze mną dzieje? I ja zauważyłam, że najpierw wysyłam sygnał obfitość, miłość, auto cudowne, wspaniałe, wszystko jest okej. Nagle idę do, dajmy na to, do kuchni, z, z kuchni mam widok na, na swoje podwórko i widzę tam moje stojące auto i nagle, co ja mam zrobić? Co ja, może ja teraz zrobię aferę, może ja zadzwonię do niego, może ja tu zwrócę mu uwagę, może ja to załatwię, może ja tamto załatwię, e, a może go sprzedam. I to, i totalne jakby myśl, myśli z pozycji braku, z pozycji y, y, przeszłości, czyli wygrzebywałam te wszystkie y, ze swojej pamięci programy, którymi żyłam, z, z tą, ten brak, ten, y, to tak, ta taka obawa o to, co będzie, jeśli ja czegoś nie zrobię. I to wszystko mi się tak wysypywało i wysypywało. I ja nagle w pewnym momencie, jak wróciłam do medytacji, miałam takie, o, co, co ty robisz? Hej, co ty myślisz w ogóle? Czy ty słyszysz, co ty myślisz? Kurczę, wstałaś z medytacji, w której wizualizujesz sobie siebie gdzieś tam w przyszłości, gdzie jesteś cudowna, wspaniała i tak dalej. I teraz nagle podchodzisz do, do, do swojego auta, widzisz je i, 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 i cię skręca? To, to jaki ja sygnał wysyłam? Ja tam tworzę emocje. Przecież ja tworzę emocje, że kurczę, nie mam fury. Nie mogę sobie pojechać tu, nie mogę sobie pojechać tam. Wiecie, czym to jest dla mnie, gdzie to już nawet nie chodzi o to, żeby pojechać na przykład po córkę do przedszkola, no bo wiadomo, taksówką pojadę to tamto, ale ja mam fioła na punkcie, y, dla mnie największą pasją jest oglądanie nieba. I ja mam fioła na punkcie nieba. Co, co to dla mnie oznacza, żeby na przykład nie móc zabrać Elenki i pojechać na przykład w jakieś przepiękne miejsca, bo oczywiście moje osiedle to zostawia mi domkami te, to cudowne niebo, żeby sobie popatrzeć na niebo, pospacerować gdzieś, pojechać do lasu i tak dalej. Dla mnie to jest jak więzienie po prostu, brak auta, nie? W takim przypadku, gdzie daleko mam do lasu, gdzie daleko mam do takich miejsc, gdzie można sobie pospacerować i tak dalej. I ja wysyłam sygnał miłości, miłość, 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 szczęście, radość. Widzę swoje auto i mam takie: Mada, dlaczego tak się dzieje? Dlaczego, o co w tym wszystkim chodzi? I tak jest ze wszystkim. I to jest tak subtelne, kurczę, nie zauważysz tego. No dopóki nie zaczniesz praktykować uważności, nie ma szans, byś to zauważył, bo to jest produkcja myśli. I ty się po prostu w, w pewną złapiesz. To jest tak, że któreś tam przebiega, przebiega myśl, przebiega, przebiegasz, w końcu któraś cię szturchnie i ty masz takie o, Dobra, to ja zadzwonię teraz do tego mechanika, ja mu dowalę i ja mu to, ja mu tamto. Ale stop, czy ty myślisz teraz z pozycji mentalnego bogactwa? Czy ty czujesz się w obfitości? To ty będziesz teraz awanturę robiła mechanikowi, mimo że czujesz się mentalnie bogata, gdybyś, no dobra, mentalnie bogata równa się bogata fizycznie. Więc jeśli masz na przykład, czyli stwórz, zanim ci się pojawi to w rzeczywistości, czyli ty jesteś bogata mentalnie i ty patrzysz, ym, czyli dajmy na to, czujesz się, jakbyś miała milion złotych, no bo jesteś bogata mentalnie i, i co ty, jakbyś miała milion złotych na koncie, to byś się przejmowała jakimś zepsutym autem? Za kilkanaście tysięcy? Co ty tworzysz? Więc tu jest, z rana wysyłasz taki sygnał, a wieczorem taki sygnał wysyłasz? No bo z rana taki, a po południu taki. Co się ma dziać w twoim życiu? Rano ty jesteś, kurczę, wiesz, yin-yang, tutaj sobie medytujesz, po prostu namaste, a idziesz po południu i aferę kręcisz na przykład, nie wiem, w przedszkolu z jakąś panią, bo ci dziecko coś tam zrobiła z dzieckiem. To jest absurd. I ty tego nie zauważysz, dopóki nie zaczniesz praktykować uważności. Nie ma szans. Ja ci to mówię. Człowiek, który medytował od groma czasu, gdzie już naprawdę mogę ci powiedzieć, że doszłam do takiego momentu, w którym siedzę na przykład i o niczym nie myślę. I mam tak, że o, o Jezu, o niczym nie myślałam. <laughs> Bo doszłam do tego momentu, w którym po prostu pozwalam tym myślom przepływać. One są, one przychodzą i one zawsze będą przychodzić. Jedyne, co e, e, różni ciebie od mistrza, mistrza, wiadomo, tego w Tybecie, to to, że on się nie angażuje w te myśli. On wie, że one nie są jego. Że one nie mają nic wspólnego z rzeczywistością. Są tylko wytworem pochodzącym z Twoich wszystkich programów i z Twojej pamięci. A Ty nie możesz żyć z pamięci, bo jeśli jesteś w takim życiu, które Ci nie odpowiada, to znaczy, że nie możesz czerpać z tego, co było, nie możesz już żyć w ten sam sposób na podstawie tego, co znasz, bo będziesz ciągle w tym samym miejscu, a Ty chcesz iść do przodu, chcesz się rozwijać, to Ty musisz zacząć robić rzeczy, których wcześniej nie robiłeś. I o tym jest to wszystko. Zwróć uwagę, jakie wysyłasz sygnały, co robisz w swoim życiu.
Zwróć na to uwagę, bo naprawdę to jest mega subtelne, to, że ci się wrzuca myśl i ty się zaczynasz nagle w nią angażować i ty wysyłasz sygnał i nawet jeśli przestaniesz za chwilę o tym myśleć, to sygnał poszedł, bo ty się za-, bo ty przez pięć minut zmywania naczyń byłaś skupiona na tym, co by tutaj, kurczę, przygadać temu gościowi, a bo tutaj no... O to w tym wszystkim chodzi, że ty kreujesz każdą swoją myślą. Oczywiście nie bój się swoich myśli, bo to jest kwestia tego, żeby nie mm, zaangażować się. Żeby na przykład dziewięćdziesiąt procent twojego czasu były myśli z, z poziomu duszy, a dziś no, myśli z poziomu duszy, no wiesz co mam na myśli, że, mm, że żebyś angażowała się w to, co pochodzi z twojej duszy, czyli co jest dobre, ciepłe, miłe i tak dalej, a resztę to resztę na przykład w te mniej ciekawe z programów, to nie będzie miało siły przebicia. A jeśli ty wysyłasz sygnały tak sprzeczne, że to jest pół na pół, to ty nie będziesz mieć harmonii w życiu. Tam jest dysharmonia, dlatego że wysyłasz jeden sygnał, za chwilę drugi idzie inny. To to jest szaleństwo. Wszechświat wiruje wokół ciebie, po prostu nie wie, co, co ona, czy ona się zdecyduje wreszcie, to co wysyłamy, kłócenie się z, z mechanikiem, czy może to wysyłamy. No i dzieje się kipisz. Kipisz się dzieje w twoim życiu, więc co zrobić? Zacznij medytować albo robić cokolwiek, co będzie ci pozwalało na to, by kreować, by trenować swoją uważność. I ja to robię za pośrednictwem medytacji. Dla mnie nie ma lepszego narzędzia. Medytacja jest konieczna do tego. Więc to jest jedyny sposób. Zacznij być uważna naprawdę na to, co wysyłasz od siebie. Masz chaos w życiu, to dlatego, że wysyłasz sprzeczne sygnały. I oczywiście tutaj mówię o takim chaosie, który jest w życiu kogoś, kto naprawdę pracuje nad sobą, kto zauważa pewne rzeczy. Bo już teraz abstrahując od tego chaosu, który też jest wynikiem tych Twoich programów wszystkich, które na początku, no to cały czas masz chaos, tak, na początku, no bo wyłażą te wszystkie programy, z, z którymi trzeba pracować i tak dalej. To jest naturalne. Ale Ty zacznij skupiać uwagę na tym, co Ty teraz robisz. Patrz na swoje myśli, stań obok siebie i zaobserwuj. Obserwacja będzie możliwa tylko wtedy, kiedy będziesz praktykować uważność.
Chcesz jeździć na rowerze? To trenuj jazdę na rowerze. Chcesz dobrze gotować? Trenuj gotowanie. Nie ma innej opcji. Dlatego stworzyłam paczkę marzeń, dlatego stworzyłam to audio manifestacji, gdzie masz tam po prostu czterdzieści pięć minut takiej piguły konkretnej. Więc zapraszam Cię serdecznie, jeśli zechcesz na, na moją stronę. Też będzie link pewnie pod tym filmem, gdzie będziesz mógł dostać taką paczkę marzeń, gdzie jest właśnie audio, w którym są piguły. Po prostu wszystko, wszystko, wszystko o manifestacji, co zdołałam zebrać przez ten cały czas na swoim własnym przykładzie. Gdzie masz medytację, mo- gdzie możesz się spotkać ze sobą z przyszłości, czyli dostroić się do siebie, zobaczyć siebie i zrozumieć, kim ona jest, kim on jest i zacząć żyć właśnie w ten sposób. Zacząć mieć mental tego człowieka z najwyższej częstotliwości, który jest tobą. Zadać pytania, na które dostaniesz odpowiedzi i też przede wszystkim e-book Mentalne Bogactwo, na który, w których masz pytania już gotowe, które pozwolą Ci zmienić całkowicie mental. Także zapraszam Cię serdecznie. Mam nadzieję, że ten odcinek pomógł Ci, <laughs> że kliknęło. <laughs> Zapraszam Cię do dyskusji w komentarzu. Bardzo Cię proszę o udostępnienie, jeśli uważasz, że to komuś pomoże. I przede wszystkim proszę Cię o zostawienie subskrypcji, <laughs> po to, by być na bieżąco, bo tych odcinków będzie znacznie więcej. Mam nadzieję, że zachęcisz mnie w ten sposób <laughs> do działania i do tworzenia większej ilości filmów. Daj mi znać w komentarzu, czy zrozumiałaś po tym filmie, że wysyłasz sprzeczny sygnał, mimo tego, że jakąś część czasu poświęcasz na swój rozwój, na pozytywne myślenie, medytację, jogę, et cetera, et cetera. Daj mi znać, kochanie. Tulę Cię bardzo mocno. Dziękuję za Ciebie. Buziaki, dobranoc. A, i zapraszam Cię na Instagrama również.